Cześć, z tej strony Legalna Marta. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kilka nowości w Microsoft Teams. Zapraszam. Na początek musimy mieć oczywiście w tle uruchomione jakieś spotkanie, jakąś wideokonferencję. I spójrzcie, w Windowsie 11 mamy tutaj pod każdym okienkiem udostępnij to okno. To znaczy, że mogę teraz udostępnić ten jeden konkretny na przykład kalendarz. W czym nam to może pomóc? Przeważnie klikając udostępnij zawartość wybieramy na przykład okno. Ja mam tutaj tych okien 7. Jak klikniemy okno, to nie do końca wiem, który dokument to jest akurat ten, który mam do udostępnienia. Tym bardziej, że możemy mieć na przykład ponazywane dokumenty. Dokument 1, dokument 2, dokument 3. Jeżeli udostępnimy niewłaściwy dokument, to możemy mieć problem. Ale możemy oczywiście sprawdzić, ok, to jest to okienko, które chcę udostępnić, klikam udostępnij to okno, następnie jeszcze raz udostępnij i co się teraz dzieje? To okienko już jest udostępnione, spójrzcie. Sprawdzimy, co widzi Hania, która jest z nami na spotkaniu. Hania widzi dokładnie to okienko, które pokazywała Marta. Jeżeli przerzucimy sobie ten widok na prawą stronę, to zobaczymy, że faktycznie widać dokładnie to, co tutaj Marta robi w swoim kalendarzu i Hania widzi dokładnie to, także można udostępnić okno tutaj z tego poziomu. Jaką jeszcze nowość w Teamsach zauważamy, to podpisanie wszystkich funkcjonalności. Spójrzcie, osoby, czat, reakcje, kamera, mikrofon i udostępnij. Dla porównania pokażę Wam u mnie. U mnie niestety jeszcze tego nie ma, czyli widzimy, jak to wyglądało wcześniej. Nie ma tych podpisów. I to faktycznie może nam utrudniać, ponieważ bardzo często mówię, proszę udostępnić mi ekran podczas jakiejś wideokonferencji i nadal nie potrafimy udostępniać, bo nie wiemy, że ta strzałka to jest udostępnianie i nie dla wszystkich to jest oczywiste. A teraz będziemy wiedzieli, że udostępnij to jest właśnie to. Jest jeszcze kilka innych nowości, ale to zostawiam już na inne filmy. Zapraszam do obserwowania i do subskrybowania na YouTubie. Do zobaczenia.